Witam serdecznie w kolejnej lekcji z automasażem. Dzisiaj chciałabym taką małą powtórkę, a pewnie jeszcze dołożę kilka elementów, które pozwolą nam na uniesienie naszego owalu twarzy. Zajmiemy się dekoltem, szyją i naszymi policzkami. Przypominajka tradycyjna, drenaż limfatyczny, który warto robić przed każdym automasażem. Natomiast my dzisiaj skupimy się na węzłach nadobojczykowych, które przygotują nam tkankę do pracy idealnie. Kilka takich spokojnych ruchów, które pozwolą nam na udrożnienie w tym miejscu węzłów chłonnych. Przypomnę, że duże skupisko również tych węzłów chłonnych jest w okolicach uszu, także takim ruchem szczypcowym przemasowujemy z góry na dół. Kolejnym ruchem, który poprawia nam drenaż limfatyczny, układ limfatyczny lepiej pracuje, to jest oczywiście okolica uszu, także góra, bok, dół. Kilkakrotnie takich ruchów sobie przyjemnych zróbcie. Tak jak wspomniałam, dzisiaj się troszeczkę zajmiemy dekoltem i szyją i policzkami. Zacznijmy od naszego takiego przyjemnego rozprężania tkanek na dekolcie. Każdorazowo daję też informację zwrotną, że nasz masaż czy automasaż bardziej jest na niewielkiej ilości preparatu. Ja mam tylko tutaj położone odrobinę kremu odżywczego, po to, abyśmy mogły tkanki bardziej chwycić. I teraz takim ruchem szczypcowym rozmiękcz całą strefę dekoltu. W niektórych miejscach możesz czuć delikatny dyskomfort. Wówczas zatrzymaj się i odrobinę pooddychaj. Pozwoli to puścić w tych miejscach napięcie i będzie lepsze też ukrwienie. My w takiej ciągłej jakby pozycji jesteśmy zamkniętej w ciągu dnia, także warto o to zadbać, a szczególnie właśnie w rutynie pielęgnacyjnej wieczornej, żeby rozprężyć nasz dekolt. Zobaczcie, jak tutaj na moim tutaj przykładzie ta tkanka na dekolcie jest zaczerwieniona. Ja często tutaj czuję napięcia ze względu nawet na charakter pracy, który mam, i dlatego bardzo często też w trakcie zabiegów informuję klientki, aby zadbały o te dekolty, a konkretnie o otwarcie tej klatki piersiowej, bo niestety ta smartfonowa pozycja przy komputerze, czy też w różnych sytuacjach życia codziennego kumulują się tutaj napięcia. A dzięki temu, jeżeli tutaj są napięcia, To mamy, krótko mówiąc, szybki efekt opadających policzków, bo przypomnę, że mięsień szerokiej szyi, który rozpościera się właśnie na linii dekoltu, przechodzi przez całą szyję i zawiesza się drobnymi zakończeniami mięśni na linii żuchwy. Także warto o to zadbać, żeby ta strefa była przyjemnie rozprężana. Oczywiście zajmujemy się też naszą fontanną młodości, która jest na boku szyi. Przyjemnie rozmiękcz kciukiem. Postaraj się mieć opadnięty, bym powiedziała, bark, żeby ta pozycja nie była uniesiona, tak? Tylko jak największa przestrzeń między uchem a barkiem. Jeżeli nie możesz złapać tego mięśnia, lekko pochyl głowę po tej stronie, którą rozmasowujesz. Zobacz, jak przyjemnie wtedy jest ten mięsień w moich palcach. I zacznijmy takim ruchem szczypcowym przechodzić wzdłuż naszej linii żuchwy aż do ucha. Możesz sobie spokojnie też delikatnie jeszcze wyciągnąć tą tkankę. Przypomnę, że tego rodzaju automasaże mają likwidować nam napięcia, a co za tym idzie, lepszy przepływ z układu krwionośnego, lepsze dożywienie. Oczywiście też to jest rodzaj takiej pasywnej gimnastyki mięśni, czyli nasze mięśnie zapraszamy na gimnastykę, a sprzętem do jakby pracy naszych mięśni są nasze dłonie. Mięsień bródkowy często jest taki zaniedbywany, a on bardzo dużo w sobie nosi napięć poprzez właśnie, że mamy grymasy, to warto ten podbródek i naszą bródkę rozmasować. Wszystkie ruchy wykonuję dosyć intensywnie, z takim, bym powiedziała, naciskiem od 1 do 10, to taką szóstkę bym sobie dała. W niektórych miejscach, jak już lekko są rozluźnione, jakby daję intensywniejszy nacisk po to, żeby ten masaż był taki bardziej wnikliwy, powięziowy. Czyli mamy rozmiękczoną żuchwę i naszą bródkę. Zajmiemy się teraz naszym policzkiem i znowu najpierw zróbmy może takie delikatne przemasowanie naszych policzków. To takie subtelne, ale też żeby to nie było w powietrzu. I kolejnym jakby ruchem będzie uchwycenie fałdu skórno-mięśniowego i delikatnie przesuwajmy. Kolejną pozycję Ma być bardzo, bardzo przyjemnie, nie ma to boleć. Jeżeli gdzieś odczuwacie delikatny dyskomfort, to pamiętajcie, że zatrzymajcie się w tym miejscu i odrobinę poświęćcie czasu po to, aby delikatnie to rozmiękczyć. I druga strona to samo. Najpierw delikatne rozmiękczenie tkanki i przejdziemy do wnikliwszej. I co? I bierzemy i przesuwamy. Super. To jest film instruktażowy, także pamiętajcie, że możecie pomału techniki sobie powtarzać kilkakrotnie. Ja tutaj zawsze kontroluję, aby te filmy nie były zbyt długie, po to, abyście miały najbardziej intensywnie pokazane kwintesencję danego odcinka, co opracowujemy. Natomiast Wy tradycyjnie możecie sobie wracać do tych technik i wydłużać w czasie tak, jak Wam tutaj wygodniej, tak? Czasami będziecie miały na te nasze ćwiczenia, na ten automasaż tylko 5 minut, a czasami możecie mieć nieco więcej. Także poświęćcie temu zadaniu tyle, ile możecie. Korzystajcie z tych filmików do woli, bo cały miesiąc październik jest dla Was do nauki automasażu. Pewnie te automasaże będą się w niektórych odcinkach powtarzać, ale to po to, aby przypomnieć i utrwalić Wasze wiadomości z tych lekcji. Natomiast tradycyjnie zachęcam do regularności, do konsekwencji w działaniu, jeżeli chodzi o automasaż, bo wówczas mamy efekt. To co? Mamy dzisiaj zrobione policzki. Cudownego dnia Wam życzę i do miłego zobaczenia.